3, 2, 1, to 1 lewy, do 4 prawy i 2 lewy ciasno, 20, 3 minus prawy, do 4 minus lewy, nie wypuść i 2 plus prawy nie ciąć, do 4 lewy, do 3 prawy nie ciąć, 120, 3 plus prawy, do 2 lewy długi szczytem i 3 prawy podwójny nie ciąć, do 3 lewy prawy nie ciąć, otwiera, prawy nie ciąć, 2 prawy nie ciąć i 2 plus prawy, 3 prawy i 3 lewy i 4 prawy, do 6 lewy, do 4 prawy podwójny.
Dalla Polonia, Hubert Ptaszek. Piano.